Witam ponownie. Obrałem tutaj troszeczkę piersi z kurczoka. No i zostało mi tyle odpadów. Piszcie koniecznie, co wy robicie z takimi odpadami, na co je zużywacie, bo ja robię zawsze z nimi tak. Możecie mnie za to hejtować, ale uważam, że szkoda, żeby się zmarnowało. A na dworze jest sporo stworów, które chętnie to zjedzą i się pożywią. I zawsze tak, słuchajcie, robię z resztkami, czy z wątróbki, czy z piersi z kurczaka. Robię o właśnie tak. Jeszcze coś tu zostało. No i już ptaszyska, zobaczcie, już lecą. Zobaczcie to. No, ale mnie zobaczyły? Zaraz tutaj przylecą. No i słuchajcie, to opierdzielą. A jak nie, to lisy wieczorem tutaj pod blokiem chodzą. Różne tchórzofredy, jakieś łasice i inne stworki. No, także Nygus ma dobre serduszko. Co ma się zmarnować, trzeba w ten sposób spożytkować. Co wy o tym myślicie? Pozdrawiam.